Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto drożdżowe z jagodami. Potrzebować będziemy 3 szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, pół szklanki cukru, 2 jajka, jedno żółtko, pół kostki masła 10 deko i 2 szklanki jagód oraz rozczyn. Tutaj mam 3/4 szklanki mleka, 4 deko drożdży i 1 łyżkę cukru. I teraz będziemy zarabiać ciasto. Na wierzch ciasta damy posypkę, kruszonkę. Każdy rejon ma swoją nazwę. Mam tutaj szklankę mąki, 10 deko masła i 4 łyżki cukru. I to należy tylko dokładnie wyrobić. A teraz zarabiamy ciasto. Rozczyn zostawiłam na 10 minut w ciepłym miejscu i jak widać drożdże już pięknie pracują. Do mąki dodajemy rozczyn, cukier, jedno żółtko postarajmy się zostawić tak nie za dużo, aby posmarować wierzch, nawet mi się udało, wierzch ciasta. O, tak, ja to tak sobie zrobiłam. I to będzie do posmarowania na wierzch ciasta. To jedno żółtko. I teraz ciasto zarabiamy. Na sam koniec damy stopione masło. Ciasto zarobimy i pozostawimy do wyrośnięcia, aby podwoiło objętość. Ja sobie zawsze ścianki smaruję ścianki miski smaruję masłem, bo później mam szybciej, łatwiej umyć tą miseczkę. Tak, już ciasto tutaj mam. I teraz zrobię to ręcznie. Możemy wszystkie składniki włożyć do robota i trudną robotę ciasta drożdżowego wykona za nas robot.
Tak. Jeżeli ciasto odchodzi od rąk i od ścianek miseczki, świadczy o tym, że już jest wyrobione. Tak, dolewamy masło. Tak, troszeczkę zostawimy, jak będziemy rozprowadzać masło w formie, to smarujemy sobie ręce. Wówczas nam jest łatwiej. Możemy wałkować, ale ja poszłam na taki sposób, że sobie smaruję ręce i rozprowadzam ciasto bezpośrednio w formie. Tak. I nakładnie ciasto zarabiamy i pozostawimy do podwojenia objętości. Już jest ciasto idealnie zarobione. Przykrywamy i tak wygląda. Pozostawiamy do wyrośnięcia, aż podwoi objętość. Ciasto nam pięknie rośnie, a teraz zrobimy posypkę, kruszonkę. W każdym rejonie inaczej się nazywa. Miałam tutaj 10 deko masła, szklankę mąki i 4 łyżki cukru pudru. I to należy połączyć. To jest posypka kruszonka, którą damy na wierzch. A do jagód dodałam łyżkę bułki tartej. Bułka tarta wchłonie dodatkowy sok. Tak, składniki już mam połączone. Ciasto rozłożymy do formy. Formę 25 na 30 mam wyłożoną papierem do pieczenia i Ciasto wyłożymy do formy. Tak, posypkę, kruszonkę już mamy zrobioną. I teraz muszę sobie oczyścić ręce, bo będziemy wykładać ciasto drożdżowe. Ciasto należy delikatnie przerobić. Ja sobie pozostawione masło posmaruję dłonie i wyłożymy ciasto do formy. Rozprowadzimy po całej powierzchni i w tej postaci zostawimy ciasto na 10 minut do ponownego wyrośnięcia. Tak, już mam całą powierzchnię ciasta. A jeżeli mamy problem, to możemy ciasto po prostu rozwałkować. Pozostawiamy na 10 minut do wyrośnięcia. Ciasto sobie ponakuwałam widelcem i teraz posmarujemy żółtkiem. To nam w pewien sposób zabezpieczy, aby sok z jagód nie dostał się bezpośrednio do ciasta. To jest taka warstwa ochronna. Możemy z każdym jednym owocem zrobić, czy to będą śliwki, jabłka. To jest już dowolny owoc. Ja uwielbiam z jagodami, więc zrobiłam z jagodami. Tak. I teraz już wykładamy, wysypujemy, może będzie jagody też po całej powierzchni. Tak jak już wspominałam, jagody mam posypane bułką tartą. Jeżeli lubimy słodkie ciasta, to do tych jagód możemy dołożyć 2 łyżki cukru. Ja ograniczam cukier, więc takie kwaskowate ciasto jest idealne. I teraz na wierzch ułożymy, posypiemy posypką.
I ciasto będziemy piekli około 40 minut w 170 stopniach. Ja powtarzam, że ja mam piecyk gazowy, więc u mnie ten proces pieczenia jest troszeczkę dłuższy. Jeżeli ktoś ma z termoobiegiem, to wtedy mamy szybciej to ciasto upieczone. Musimy sprawdzić, czy te ciasto już jest upieczone. I tak przygotowane ciasto drożdżowe z jagodami dajemy do piekarnika na 40-45 minut. I tak oto wygląda ciasto drożdżowe z jagodami. Ukroimy kawałeczek. Wierzch możemy posypać sobie cukrem pudrem. Jest to smak mojego dzieciństwa. Takie ciasto piekła świętej pamięci moja mama. Tak wygląda ciasto drożdżowe z jagodami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Ciasto drożdżowe z jagodami.